Ram pam pam, witam was bardzo serdecznie. Zaczynamy odcineczek od kupna szaty aury na aukcji błyskawicznej. Ninja rozwijana jest pełną parą i taka szata aury na pewno się przyda. Jeżeli ktoś z was nie wie, czym jest szata aury, jest to taka jakby trochę szarfa, tylko że można do niej wsadzać biżuterię oraz tarczę. Ja będę wkładał N N O. Tutaj z okazji świąt dodali jakieś zielone smocze, skrzyneczki. Jak sami widzicie, za pierwszą od razu poleciała mi czapka, ale fajnie byłoby wydropić cały set, a więc lecimy z koksem. Książki lidera, medale smoka, ogólnie no bodzio, przepustka, ogólnie jak sami widzicie, taki bardziej syf leci. Fart, że za pierwszym razem poleciała czapka i teraz drugi raz także poleciała nam czapeczka. Super, że są one na trzydzieści dni, ale no niestety aż takiego wrażenia te skrzyneczki nie robią. Dokupiłem jeszcze pięć i efekt jest negatywny, nie poleciało mi to, co chciałem. Jako że Święty Mikołaj to i skarpetki, tutaj otwieranie jakichś świątecznych skrzynek, od czasu do czasu je odbierałem, zapominałem o tym, bo ten event nie robi już wrażenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim, chociaż to jeszcze są ostatnie klipy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tutaj mieszanko łuku Zodiaku. Na co liczę? No na jak największe średnie. Po co mi łuk Zodiaku? No bo tą ninją, którą widzieliście na samym początku odcinka, oczywiście chcę biegać melejkę, a najlepiej biega się ją na polimorfii i taki łuk trzydzieści pięć średnie plus bardzo by się przydał. Oczywiście marzy mi się czterdziestka. Czy się uda? No to musicie zobaczyć sami. Jak sami widzicie, jak na razie miesza kompletny syf, dwadzieścia dwa średnie, jedenaście, cztery, dwadzieścia pięć, pięć omdlenia, ale tych zmianek troszkę się nadrobiło. Na Ruby lecą zmianki z metinów aż dwa razy tygodniowo, a więc tych materiałów z mieszania w najbliższym czasie będzie naprawdę bardzo dużo i możecie mi powiedzieć, czy chcecie, abym zostawił każdą zmianeczkę po kolei, czy po prostu jakoś wziąć to, przyciąć, ukrócić, czy zrobić z tym coś innego, to proszę zostawcie komentarz, czy takie długie mieszanie, gdy, gdy wrzucam te całe około czterdziestu zmianek jest ok, czy wolelibyście po prostu szybkie cięcie i pokazanie efektu finalnego, czy się udało, czy nie udało, ewentualnie za którym razem weszło. Którędy na Wałbrzych, tutaj Michael pyta, a więc za Wrocławiem jedziesz dalej i masz Wałbrzych stary. Przy okazji pozdrawiam widza. dwadzieścia dwa średnie, trzy, osiem, siedemnaście, minus cztery, Minus dwadzieścia dwa, no szkoda, że te średnie na minus tak, tak wielkie wchodzą, a na plus nie potrafią. Po raz kolejny minus dwadzieścia dwa średnia, więc naprawdę nieciekawie. jedenaście, minus cztery i mamy trzydzieści osiem zręczność i trzy szycia. Hmm, no, taki przejściowy mógłby być na mele, jeżeli mam być szczery. Dałby radę. Tutaj no zręczność na polimorfii zbytnio nie działa, ale jeszcze ma trzy szycia, a więc można to potraktować w zasadzie jak trzydzieści trzy średnie, ale mówię, co tam, nie będziemy się rozdrabniać i lecimy dalej. Czy to była dobra decyzja, to zaraz zobaczycie. Minus dwadzieścia dziewięć. No chyba rekord. Chyba rekord, e, jeśli chodzi o minus. Tutaj otwieranie OK, jak oczywiście trwał event kart OK. Tych okejek udało mi się, jak sami widzicie, ponad sto zrobić, a więc fajna sumka. Liczę oczywiście na jak najwięcej magicznych kamieni, bo chociażby tytanka jest do wbicia, którą ulepszyliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. A ja w tym momencie chciałem pozdrowić wszystkie osoby wspierające kanał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wsparcie. I wspomnę też o łapce i subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a łapka zawsze cieszy. Fajnie by było, gdyby pod tym odcinkiem było ich ponad sto. I lecimy ze złotymi. Chcę dropnąć manię, jak mamy na razie skrzynię dopalacza, magiczny kamień, no i mania, więc super. Jest, jest słonik też już na ninży, bajka. A tak ogólnie wygląda cały drop z tych wszystkich ok, jak, jak sobie widzicie, pięć magicznych kamieni, troszkę szarf, tutaj trzydzieści średnie jeszcze w sztyleciki weszły, kilka jaj Razadora, nemerki, sami dokładnie widzicie, co tu poleciało. Stwierdziłem, że to ładniej posprzątam i tyle. Teraz jeszcze próba wydropnięcia mani na szamance, czy także się uda. Jajo Razadora, pierścień teleportacji, skrzynia ksiąg dopalaczy, geje, magiczny kamień, szarfa, pierścień teleportacji, magiczny kamień i kord drakonis drogocenny. Niestety nie udało się wydropić mani, ale dwie szarfy dziesiątki poleciały, no to próbujemy na unikata i niestety zjarało.
No i bierzemy się za ulepszanie naszej tytaneczki do plus dziewięć. Troszkę magicznych kamieni mamy, a więc pierwsza próba się nie udała i druga próba jak najbardziej jest już pozytywna. Nie było co się śpieszyć, powoli do przodu. Oczywiście dodali tombolę noworoczną, trwa do teraz, a więc już jak sami widzicie, te materiały są naprawdę bardzo, e, powiedzmy, jak to ująć? Bieżące, bieżące to są materiały i tutaj pierwsze trzy symbole, jakie udało mi się zdobyć, pragnę wymieszać po jakiś talizman, aby mieć na drobka, potem oczywiście wbić tam piętnaście, trzydzieści insekty. Jest talizman ziemi, całkiem szybko, całkiem szybko ta tombola to taki scam, że szkoda gadać, jeszcze odbiorę sobie te losiki, które mam, ale w tym roku, tak jak i w poprzednim, ta tombola to totalny syf. Bonowanie talika, tak jak mówiłem, i lecimy z koksem. Pierwsza zmianka dwadzieścia mroku, piętnaście insekty. Druga zmianka piętnaście lód, dwadzieścia pięć ziemia, piętnaście insekty. Kolejna dwadzieścia lód, dwadzieścia mrok. No całkiem fajny talik, ale no musiałby być max i najlepiej jeszcze do tego obrona. Tutaj wbiło nam trzy obrony, dziesięć odporności na luda i osiem omdlenie. A więc do P V P wydaje mi się, że ten talik naprawdę byłby fajny, ale nie znam się na tych talikach, to mówię, co tam zmieszam jeszcze raz. I mamy trzydzieści insekty, piętnaście mrok, może być. Tutaj mieszanie tarczy po N N O, ponieważ no tak jak na początku widzieliście, zakupiłem szatę aury, to chciałbym do niej jeszcze wbić N N O. Z szóstych, siódmych bonusów, jak sami widzicie, dodało mi max P Z i obrażenia od umiejętności bossów, co jest super, że dodało same w sobie, bo nie musiałem tego mieszać. No i niestety pierwsza porcja zmianek nie oddała. Tutaj znowu nic nie wbiło, znowu nic nie wbiło. dziesięć diabły, dziesięć orki, prawie jotun, ale znowu nic nie wbiło. Jeszcze osiem zmianeczek, nic. osiem zręczność, nic.
Jest N N O, szkoda, że wszystkie inne bonusy są słabe, fajnie, bo jakby jakaś zręczność doszła. No jest niby siła, a więc cóż, idziemy do pana od szarf i szaty aury, wkładamy ją, a ja będę wam bardzo serdecznie dziękował za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło wam się go oglądało. Koniecznie nie zapomnijcie zostawić subskrypcję, jeżeli lubicie moje filmy, łapkę w górę, dzwoneczek także możesz kliknąć i napisz jakiś komentarz, może zrobimy jakieś moje Q and A w następnym. Trzymajcie się, narka.